Kawa? Nie potrzebuję.
Testy? Jakie testy?
Test na koronawirusa oczywiście.
Nie znam. Nie używam.
Co? Deadline za godzinę?
Nie przejmuj się, na pewno nie będzie żadnych komplikacji.
Jestem pierwszy dzień w pracy i mam już wszystkie dostępy.
U mnie też nie działa.
Nie no, świetny jest ten nowy task. Wszystko jest tak jasno opisane.
Oczywiście, że zabiorę laptopa na urlop. Dzwońcie, kiedy chcecie.
Dzień dobry, ja
Dziś nie miałam żadnych bugów w kodzie.
Yeah.
W sumie wiesz co? Nie potrzebuję podwyżki.
Satysfakcja z pracy jest dla mnie wystarczająca.
Chętnie bym dzisiaj pokodził w jakimś legacy.
Świetny pomysł.
Nie wiem, kto pracował na tym kodzie.
Odpowiedź brzmi: nie wiem.
Jak to nie jestem gotowy na sprint planning? Mam tu parę koszulek, świeżo wypranych. Może zróbmy estymację Fisher Size'a.
Daj spokój, oczywiście, że to zrobię. Przecież wczoraj wyszedłem piętnaście minut wcześniej.
Dlatego dzisiaj zostanę godzinę dłużej.